Dzień dobry, Magdalena Banasiak. Proszę Państwa, jesteśmy na plantacji kapusty, czyli rośliny o ogromnych potrzebach pokarmowych. Oczywiście, żeby zapewnić te potrzeby pokarmowe, musimy zadbać o odpowiednie nawożenie posypowe, czyli robimy analizy i pod te analizy układamy odpowiednie dawki nawozów, azotu, fosforu i potasu, a później już wprowadzamy nawożenie dolistne. Ogromną rolę tutaj odgrywają mikroelementy, szczególnie bor, mangan, molibden, to są te mikroelementy, które w uprawach kapustnych mają duże znaczenie, ale też i wszystkie pozostałe, ponieważ tak to działa, że jeżeli braknie któregoś z pierwiastków, to pobieranie pozostałych jest niestety na poziomie tego, który znajduje się w najmniejszej ilości, więc musimy zadbać o kompleksowe nawożenie. Takie nawożenie dolistne skomponowane odpowiednio pod fazy rozwojowe jest w naszych katalogach. Proszę zaglądać na naszą stronę internetową, tam są do pobrania programy. Natomiast to, co dzisiaj jest ważne, to, aby powiedzieć Państwu, że nie możemy dbać o jakość plonu na końcu. Często zadajecie nam pytanie, co robić, żeby główki nie pękały, żeby kapusta się dobrze zakiszała już na ostatnich etapach wzrostu. Niestety tak to nie działa. Musimy zadbać o odżywianie dobrze skomponowane, dobrze zbilansowane od samego początku. Wprowadzanie mikro i makroelementów już w tych wczesnych fazach ma ogromne znaczenie, aby roślina gromadziła odpowiednią ilość cukrów, aby była odporna później na zmienne warunki pogodowe. To właśnie teraz jest bardzo ważne, żeby wprowadzać odpowiednie dawki wapnia, odpowiednie dawki potasu i mikroelementy, o których mówiłam, więc to jest bardzo istotne, żeby roślina była dobrze odżywiona, miała świetny wigor i nie reagowała tak bardzo na zmienne warunki pogodowe.